Super pogoda. Muszę do tego rynku dojść. Muszę do tego rynku dojść. W deszczu. Akurat się rozpadało teraz, no. Więc szyrły, czy myrły? Szyrły. Chociaż nie, to myrły. <laughs> Ci, co oglądają szwagrów, nie wiem. To mi w głowie zostało. <laughs> Głupota. No dobra, będę wychodził tak. Wiecie co, nie chce mi się stąd wyjeżdżać. A, pokój z klimą. No nic, no dobra. Pompa na, nie wiem, bobrki czy coś. Bobrki nad Soliną, nie? W deszczu. Strzyżów ryneczek. Kebab zajebisty, polecam, polecam. Zajebisty. Ech, ludziska, co ja narobiłem? Co ja narobiłem? Ta osoba, co wie, to wie. Nie ogląda tego, ale wie. Co ja narobiłem? Tu jeszcze kebab jakiś jest. O, to już. Fakcie. Dobra. Kurczę, ludzie, ja lubię kebaby, nie powiem. Nie powiem. Czy Holender kiedyś spróbuje tego McDonalda w Polsce. Ale dobra, tak jak mówię. Namieszałem, namieszałem. Teraz spijaj owoce tego mieszania. Dobrze ci tak. Wtajemniczona osoba wie. Dobra. Pamiętnik kierowcy. Co mi tam tak lata z tyłu? Pamiętnik kierowcy. Kurczę, ale pogoda. Ale pogoda, no. No dobra. Nie wiem, pisze mi, że półtorej godziny, 85 km. Strzyżów, Strzyżów, po Strzyżowie, ale ludzie, naprawdę Dobra. Naprawdę polecam to miejsce. Za taką cenę, klima jeszcze. <laughs> Ludziska, o czym my rozmawiamy, nie? Nie byłem pewny, czy ja miałem pierwszeństwo, ale ja miałem pierwszeństwo. Widziałem znaki, że tak trochę się zagubiłem, czy mam jechać prosto, czy skręcić. A wam powiem szczerze, tak jak człowiek tak przyjeżdża z Ameryki, tak wiecie, tak w momentach trzeba tak się z powrotem przyzwyczaić na jazdę po Polsce, bo tam się inaczej jeździ. W Polsce się naprawdę inaczej jeździ, ludzie. Naprawdę się inaczej jeździ tutaj. Ci, co wiedzą, wiedzą. Czekajcie, muszę do tyłu wycieraczki dać. Jak to wycieraczki z tyłu? Nie chcę mi się teraz szukać. Holenda. Tylnia szyba by się przydała. Ale gdzie one tu są? Nie chcę się teraz skupiać na tylni. A, dobra. Tutaj guziczek. No dobra, szefuniu. No dobra, Strzyżów i pompa na Lutcza. Tak? Czy nie? Cholera jasny. Let's go! <laughs> Ojej. No dobra, ludziska! Co będę nagrywał jakieś deszczową jazdę, nie? Słuchajcie, te kilka dni następne to będą takie troszeczkę wycięte, prawdopodobnie z kalendarza, znaczy z kalendarza nagrywania. Wiecie, z kuzynkami, dwie kuzynki plus dwie koleżanki. Więc wiecie, no nie wiem, no. Może jakieś kawałki nagram, ale nie będę ich nagrywał, po prostu o tym chodzi, że nie będę ludzi nagrywał, no. Wiecie, o co chodzi. No dobra. Strzyżów przekreślony, Godowa wita. Godowa City wita. Patologię.
No już drugi szefunio ściął. <clears throat> Ściął mnie i prawie mnie do grobu nie wpędził. Blisko. No. Nie fair. Nie fair, ludziska. Ech, no dobra. Czekaj, tu w lewo muszę jechać. Czekajcie, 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 czekajcie. Tu w lewo muszę jechać. No dobra, ale szefowie, nie ścinajcie tak po chamsku. Do grobu mnie wpędzicie, no w zarośla i co będzie? Ech, bym prasnął. Szefowie se jadą, ścinają, ja muszę uciekać na pobocze, no. Mówiąc o ścinaniu, historia... Czekaj, historia... O, te światła znowu są. Historia z życia wzięte. Ale nie, szefowie, światełka teraz, kiedy ja nagrywam. Ale jedź, mistrzu, to się na czerwonym jedzie. To jest Polska. RMF FM. Jak ta druga szła? Bo w Lidlu... Nie, czekaj, to nie w Lidlu. Hit. Jak to jest ta reklama, co mi w głowie siedzi? Kurczę, no. Bo w Tesco taniej masz. <laughs> Haha, nie, to nie Tesco. Co to było? To będzie mi ta reklama chodzić po głowie. No dobra, czyżby przestawało padać powoli, czy nie? Słuchajcie, co ja mówiłem, bo tutaj mnie te szefowie nie pościnali troszeczkę, to pamiętam, jak na ciężarówce, miałem swoją ciężarówkę i było tam, już zjeżdżałem na światłach i gostek jechał takim kabrioletem Mustangiem z dziewczyną i szefunio mnie ściął, żeby być pierwszy na światłach, ale mnie ściął. Ściął mnie, a ja musiałem zahamować, bo bym mu z tyłka garaż zrobił, nie? Może nie z tyłka, ale z boku bym mu garaż zrobił. Ty jeszcze, a szefunio się nawet nie zorientował. Ta szmata się nawet nie zorientował, że ja musiałem hamować i to tak ostro zahamowałem, żeby jego nie ściąć, tak? I pana szefunio tak ściął mnie, co on, nie wiem, czy on zauważył, że ja musiałem hamować, bo mówię, bo w bok bym mu wpieprzył się, znaczy on mi właściwie, bo to on mi na pas wszedł. I pamiętam, że on tak do tej dziewczyny tak, widzisz, widzisz, co ja potrafię, widzisz, komo, tak widzisz.
Como. <laughs> Nie como, jak jest po hiszpańsku. Po hiszpańsku pomyślałem. Nie tylko, że tą ręką tak w stylu, widzisz? A, ja to potrafię. Ja jestem rajdowcem. Widzisz? Widzisz? Aż chciałem powiedzieć, ty głupi pajacu pierdolony. Gdyby nie ja, że ja hamuję, to ja bym cię ściął, ty głupku, ty. No ale dobra. Co tu się dzieje? Więc tak mówiąc, nie bądźmy małostkowi. Ładne tereny, ładne tereny. Te Bieszczady, nie? Tak? Gdzieś nie ma, są Bieszczady, nie? Nie wiem, gdzie Bieszczady się kończą, ale ładne, ładne, piękne tereny, fajne tereny, no. Się nie dziwię, że ludzie walą do Bieszczad. Tylko że widzicie, ludziska, ja to, wiecie, no, co mogę wziąć tam wolnego, jak to tam, jako kierowca, wiecie, o co chodzi, no. Nazbierać pieniądze i sobie robisz co chcesz, tak? <clears throat> A tacy ludzie, co mają takie zwykłe prace, nie? I na przykład tam 2 tygodnie urlopu, czy ile? W Polsce więcej, nie? W Kanadzie takie pochrzanione. 2 tygodnie. <laughs> 2 tygodnie urlopu na rok, no weź, daj spokój. Ale dobra. I do czego dążyłem? Aha. No i weź, jedź sobie właśnie na Bieszczady. Tam jakiś domek wypożycz i weź teraz, no i deszcz pada, no i siedzisz w domku, nie? Fajnie. A na przykład chciałeś, czy chciałaś w górach pochodzić, nie? Więc następne, wiem, że następne 2 dni, wiecie, ja to tam chciałem się z kuzynkami spotkać, więc mi to tak, mi to tam nie zależy, jakieś tam zwiedzanie. Wiecie, ja jestem taki, że mi wystarczy, że ja gdzieś jestem, nie? Nie muszę chodzić i po muzeach, czy cokolwiek. Chociaż mówię, no nie pogardziłbym, czy w ogóle jakieś tam, no w ogóle nie, pochodzić sobie, nie, to nie przeszkadza mi, ale to nie jest mój, wiecie o co chodzi, to nie jest to, że ja jadę i muszę zwiedzać coś, nie, mi wystarczy, że jestem, nie. Mówię, zwiedzaniem nie gardzę, nie o to chodzi, ale nie jest mój priorytet, więc nie wiem, jak tam kuzynki na to patrzą, czy te koleżanki, jak to Teraz ja ściąłem, ale nikogo nie ma. A te szefowie mnie ścinali dosłownie jak ja byłem. Ja musiałem spieprzać na bok, nie? No. Więc tak, no mam nadzieję, że tam kuzynki nie będą wkurzone, bo że pada. Żeby siedzieli w domku, no. Ja tak mówię, gdybym ja naprawdę, tak jak mówiłem tą historię o tym Master Trucku, nie? Ludzie, gdybym ja, tak jak mówię, miałem tak jechać te nie wiem, te 7 godzin, czy tam ile, z Master Trucka, ludziom się zachlastał, nie? Bo mi samochodem, tak jak mówię, mi się nie chce jeździć. Nie, ja pojadę te kilka godzin, ale tak jak mówię, w ciężarówce to ja mogę, wiecie, to jest inaczej, nie? Ale jak w samochodzie ludzie nie chcę dla mnie, tak jak mówię, z 12, 5, 5 godzin to już wystarczy, tak? Więc jak ja bym sobie teraz pomyślał, jechać na Mastera 7 godzin, być tam o 7, 8, na drugi dzień wrócić następne 7 godzin i zabrać kuzynkę z powrotem do cioci na wieś następne 4 ludzie, ja bym się zachlastał, nie? Dlatego ten master no nie wyszedł. Tak jak mówiłem, trochę nieporozumienie, moja wina, bo jak to tak na spontanie i oczywiście na spontanie zobaczyłem jedno, ale to ja mówiłem, opowiadałem wczoraj historię taka, ale trudno, no trudno, mówię, no to szkoda mi tylko mastera pod względem, że wiecie, spotkać się z ludźmi, nie? Spotkać się z ludźmi, no ale no dobra. Kręta droga bieszczadzka. 20 km do celu. Ładne naprawdę ludzie, jestem pod wrażeniem. Super, super piękne tereny. Ej, ształ! Dlaczego to jest ształ? O nie, ludziska, nie, błagam, nie, nie dzisiaj, no nie, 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 hej, no, no, hej, no. Nie, nie, no, nie, hej, no, nie, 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 nie. Cholera jasna, ształ, no. Z jakiej racji? No dobra, ludziska, dojeżdżam. Mogłem się zatrzymać wcześniej w Lidlu. Jakieś browce kupić, ale dobra, bo tutaj prawdopodobnie przepłacę. No ale są delikatesy naprzeciwko tamtego domku, co kuzynki są.
Jeszcze 2 kilometry. Ładne tereny, naprawdę super. Ja tak się zastanawiam, musiałem zobaczyć drogę, którą ja pokonywałem. No bo ja tu byłem, Ustrzyki, to jest niedaleko, tak? Drogę, którą ja robiłem właśnie bodajże 21 chyba to był. No dobra. Osiec, tak? Co to był? Osiec? Nie, Orelec. O, i Bóbrka, właśnie, to Bóbrka ma być. A ja jakiś Bubka, czy tam czy coś takiego, co ja się tam pomyliłem. Dobra. Fajnie, spokojnie. Kemping Cypel, gmina Solina, bla bla bla. O, tutaj same te stare polskie te fajne. Czekaj, Merkury Market to nie. O, ja już widzę na mapie. Dobra, no to ja już jestem. Za kilometr. 1,5 kilometra są te są te delikatesy. Czyli to tak, aha, czyli to taka tego typu teren, taki spokojny wychodzi mi. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dużego ruchu nie ma, więc dobry znak chyba. Aha, no i znowu się rozpadało. Fajnie. Akurat jak ja mam wychodzić z samochodu za chwilę. No dobra. Za 950 metrów skręć w prawo. Za 850 metrów skręć w prawo. Za 750 metrów skręć w prawo. No zamknij się, wiem, kurwa, ile razy będziesz powtarzał? Za 650 metrów skręć w lewo. Znaczy w prawo. Zajazd Polakowa Bida. Azyl w Gawrze. Noclegi! Noclegi! Czekajcie.
Bieszczadzka osada. O, to takie typu domki będą. Okej, okej, okej. Tylko że to nie to. Czekajcie, a gdzie jest jakieś domki Polaka, czy coś takiego. Ale dobra, ja muszę... Czekaj, żabka. Ale żabki nie chcę, bo żabka nie daje plastiku. Więc dziękuję, do widzenia, nie chcę żabki. Żabka jest eko. Za 150 metrów skręć w prawo. Czekajcie. Tu gdzieś tam dalej będzie. Te domki. Ale dobra. To jest to. No dobra, to są delikatesy. Aha. No dobra. A te domki to będzie... No to już jest gdzieś tutaj. Domki. Dobra. Nieważne. Szefowa. Szefuniu. O. Wypadł browiec. Czy tam chipsy. <laughs> No dobra. Za 5 metrów skręć w prawo na parking i idź po twoje pierdolone browce. Tak, tak, idę, idę właśnie. Czekajcie.